Dzień dobry. Bardzo serdecznie wszystkich witam w czwartek trzydziestego października hasłami biblijnymi, które są wyznaczone na ten dzisiejszy dzień. Pierwsze z Księgi Psalmów, z Psalmu szóstego, piąty werset. Odwróć się, Panie, ratuj duszę moją, zbaw mnie przez łaskę swoją. I drugi do Koryntian, pierwszy rozdział, czwarty werset. Bóg pociesza nas we wszelkim utrapieniu naszym, abyśmy tych, którzy są w jakimkolwiek utrapieniu, pocieszać mogli taką pociechą, jaką nas samych Bóg pociesza. Myślę, że te hasła bardzo ładnie łączą się także z tym, że za, nie, że za niedługo będziemy obchodzili kolejną pamiątkę reformacji. Często mówimy o tym, że reformacja jest ciągłym procesem, więc tak naprawdę obchodzimy kolejną pamiątkę od czasu, kiedy ta reformacja się rozpoczęła. Natomiast nie jest to tylko i wyłącznie historyczne wydarzenie, ale raczej powinna to też być dla nas taka ciągła motywacja, aby to dzieło reformacji trwało dalej. Aby to był pewien proces, jak to często było podkreślane także przy obchodach pięciuset lat trwania reformacji, kiedy nieraz mówiono właśnie, że mamy do czynienia z pięciuset lat trwania właśnie reformacji, a nie jedynie z pięćsetleciem jej obchodów. Mówię o tym dlatego, że to pierwsze hasło, o którym tutaj dzisiaj jest mowa, Boże, ratuj mnie przez swoją łaskę, jest takim szczególnym hasłem, które także nas w taki szczególny sposób, myślę, do czegoś zobowiązuje i do czegoś zachęca. Kiedy patrzymy na człowieka, na różne przestrzenie i miejsca, w których przychodzi nam się w życiu znaleźć, nieraz właśnie ten apel psalmisty może być także takim naszym apelem, z którym przyjdzie nam się mierzyć w naszym codziennym życiu. Sytuacje, w których Pan Bóg okazuje nam swoją łaskę i widzimy, że właśnie w Jego łasce jest ratunek, o czym także w dużej mierze mówi fragment z drugiego listu do Koryntian, kiedy jest mowa o tym pocieszeniu szczególnym, którym Pan Bóg nas pociesza, na którym także jesteśmy w stanie budować naszą codzienność. Kiedy patrzymy na siebie samych, na różne nasze błędy, na nasze potknięcia, na nasze pomyłki, to jesteśmy z jednej strony w trudnym położeniu, bo nieraz te błędy i pomyłki mówią bardzo głośno, ale z drugiej strony jesteśmy w bardzo łaskawym położeniu, z tego względu, że po raz kolejny możemy spoglądać na krzyż naszego Zbawiciela, na krzyż Pana Jezusa Chrystusa, na którym w taki szczególny sposób objawiła się Boża łaska dla nas.
Łaska jest czymś, czego potrzebujemy doświadczyć, zanim będziemy o niej mówić. Bo łaska to nie jest tylko jakieś teologiczne stwierdzenie, jakiś ładnie brzmiący zwrot, zwrot, ale jest to przede wszystkim coś bardzo namacalnego, bardzo potrzebnego nam. Ponieważ to pokazuje, że sami z siebie nigdy nie bylibyśmy w stanie uratować nas samych. Ale potrzebujemy tej Bożej łaski, potrzebujemy zachwycić się nad tym, że Pan Bóg okazuje nam swoją miłość. I pomimo, że my na to często nie zasługujemy, że często nasza rzeczywistość nie jest taka, jaką byśmy mogli oczekiwać, to jednak Pan Bóg w swoim słowie do nas mówi, że jest dla nas szansa, że jest dla nas łaska, często niezasłużona, że jest dla nas nadzieja, którą możemy się także dzielić i to nas motywuje do tego, abyśmy pocieszali siebie nawzajem, nawzajem, bo widzimy, w jaki sposób Pan Bóg mówi do nas. Zastanówmy się dzisiaj, co to znaczy dla Ciebie, co to znaczy dla mnie, co to znaczy łaska. I nie chodzi tutaj tylko o jakieś takie bardzo poprawne, teologiczne wytłumaczenia. Nie. Pomyślmy, co to znaczy tak osobiście, co to znaczy tak bezpośrednio i jakie ma to znaczenie. I odkrywajmy to i w związku z tym także miejmy taką świadomość, że tej łaski wszyscy potrzebujemy. I to jest takim źródłem motywacji dla nas samych, żebyśmy innych nie oskarżali, żebyśmy innych nie oceniali, nie oceniali, żebyśmy drugiego człowieka nie odrzucali, ponieważ możemy bazować na łasce, której wszyscy potrzebujemy. I umiejmy się także tą łaską zachwycić. Nie tylko tak jednostkowo, ale całościowo, patrząc na nasze życie. Dzięki za to nasze dzisiejsze spotkanie. Życzę wszystkim udanego, pięknego i błogosławionego dnia. Serdeczne pozdrowienia z Panem Bogiem i do zobaczenia.